Po 4,5 latach z sandomierskim szpitalem pożegnał się jego dyrektor, doktor nauk medycznych Marek Kos. Były już dyrektor od jutra obejmie tekę pierwszego wiceministra zdrowia. Dziś Zarząd Powiatu Sandomierskiego przyjął rezygnację Marka Kosa z funkcji dyrektora Szpitala Specjalistycznego Ducha Świętego. Podczas konferencji prasowej dyrektor pożegnał się z pracownikami, którzy za współpracę podziękowali mu wiązankami kwiatów i mnóstwem życzeń powodzenia na nowym stanowisku.
Z zawodu jestem lekarzem, chirurgiem, no i leczyłem ludzi. Zdarzyło się leczyć szpital w Kraśniku, leczyć szpital w Sandomierzu. Teraz będę leczył system.
Marek Kos wyjaśnił przyczyny podjęcia się jakże trudnej funkcji w trudnym ministerstwie. Nowy minister dodał, że dość długo wahał się, czy propozycję nowej pracy przyjąć. Jest to dla niego kolejne wyzwanie.
Wahałem się długo, to trwało jednak jakiś czas, no bo powiem tak, dobrze mi tutaj, dobrze mi jest, dobrze mi było. Natomiast też nie chodzi o moje dobro, nie chodzi też o dobro, patrząc tak szeroko, tylko jednego zakładu pracy. Jeżeli będę mógł zrobić coś więcej, no to dla szerszego ogółu.
Nowy wiceminister pokazał, zarządzając szpitalami wcześniej w Kraśniku i do dziś w Sandomierzu, że jeśli Narodowy Fundusz Zdrowia będzie wywiązywał się z umów z lecznicami, to nie będą one przynosić strat.
Nic nie chcę od Narodowego Funduszu Zdrowia więcej niż to, żeby płacił za wykonane usługi medyczne. Bo jak to ostatnie lata pokazują, jest to już czwarty rok z rzędu, można bilansować szpital, może być dodatni wynik finansowy, jeżeli jest płacony za wszystko. I o to chodzi, żeby szpital leczył ludzi, świadczył usługi medyczne, ale żeby dostawał zapłatę.
Rozstanie się z tak dobrym lekarzem i menedżerem było trudne dla samorządu powiatowego.
Dla nas dziś był to olbrzymi trudny dzień, jeśli chodzi o podjęcie uchwały o odwołaniu pana dyrektora z tej funkcji, którą pełnił od 5 lat.
4,5 roku.
Blisko 5 lat dla nas i dla wszystkich pracowników szpitala, dla mieszkańców powiatu dał się poznać jako osobę niezwykle empatyczną, sprawczą. Ja powiem, że dziś po tych latach żaden pracownik szpitala i mieszkaniec nie powie, że to jest dyrektor, który dojeżdża do nas z innego województwa. Jest traktowany przez wszystkich jako nasz dyrektor, który bardzo wiele zrobił dla naszego szpitala. Przez ten okres, gdy pełnił tą funkcję, szpital się niezwykle rozwinął. Wprowadził pan dyrektor również wspaniałą atmosferę w pracy szpitala. Zwiększył się kilkakrotnie kontrakt szpitala, więc te lata były niezwykle udane dla lecznicy.
Przed sandomierskim szpitalem kolejne inwestycje, dlatego zarząd powiatu już dziś powierzył kierowanie szpitalem Andrzejowi Swajdzie, sekretarzowi powiatu.
Zarząd powiatu powierzył funkcję dyrektora szpitala panu Andrzejowi Swajdzie, osobie, która jest niezwykle doświadczona w kierowaniu osobami ludzkimi. Jest również Ma wiedzę pan Andrzej, bo od lat współpracuje z panem dyrektorem Markiem Kosem, z panem dyrektorem Jerzym Kulińskim, jeśli chodzi o inwestycje w szpitalu. Zależy nam na tym, aby poziom inwestycji był utrzymany, aby stosunki międzyludzkie w szpitalu również były utrzymane. Dlatego też na okres do wyłonienia dyrektora w drodze konkursu pan Andrzej Swajda będzie pełnił tą funkcję w szpitalu.
Następca nie krył zaskoczenia z powierzonego mu stanowiska. Zapewnił, że będzie kontynuował rozpoczęte przez dyrektora Kosa działania.
Z panem dyrektorem dużo współpracowałem i takie zaskoczenie, na pewno trzeba trochę czasu, żeby do tego się przyzwyczaić. Na pewno pan dyrektor postawił bardzo wysoką poprzeczkę, rozpoczął bardzo wiele pozytywnych rzeczy, zrealizował, ale są jeszcze w kontynuacji. Zamierzam te wszystkie działania, dobre działania dyrektora Kosa kontynuować.
Uczestnicy pożegnalnego spotkania podkreślali, że liczą na współpracę z nowym wiceministrem. Jerzy Strzyż, STV Info.